Dzień dobry w kolejnym dniu z Biblią. Dzisiaj chciałbym, abyśmy poddali dyskusji temat upadku chrześcijaństwa. To znaczy, co takiego dzieje się z chrześcijaństwem, które oglądamy obecnie i co na ten temat mówi Biblia. Zacznę od przywołania kilku takich oczywistych faktów. Utożsamiany z chrześcijaństwem kulturowym, chrześcijaństwem Zachód tak naprawdę moralnie upada. To samo dzieje się z naszym polskim społeczeństwem, w którym żyjemy. Z pewnością wiecie, że chociaż około 90% nas, Polaków, przyznaje się do chrześcijaństwa, no to jednak ci chrześcijanie zapełniają polskie więzienia. Oni to odpowiadają za większość aktów kradzieży, gwałtu, przemocy. Wszystkie te sytuacje, które oglądamy naokoło nas, złe sytuacje mam na myśli, czynią ludzie, którzy nazywają się chrześcijanami. Nie lepiej jest za granicami naszego kraju. Na przykład za naszą wschodnią granicą toczy się wojna i po obu stronach w okopach siedzą nie kto inny, ale chrześcijanie. Podobnie dzieje się na zachodzie, gdzie tak zwani chrześcijanie dokonują wielu, wielu nieprzyjemnych rzeczy, o których nawet nie chciałbym mówić. Czyżby więc chrześcijaństwo upadło? Czy chrześcijaństwo straciło swoją moc, znaczenie, wpływ na życie ludzi? Jak to wytłumaczyć? Zasięgnijmy rady z Bożego Słowa, z Biblii, która pomoże nam zrozumieć i też ujawni to, że Bóg już dawno wiedział, że tak będzie. Posłuchajmy. Będzie to drugi list świętego Pawła do Tymoteusza, 3 rozdział. A to wiedz, że w dniach ostatecznych nastaną trudne czasy. Ludzie bowiem będą samolubni, chciwi, chełpliwi, pyszni, bluźnierczy, rodzicom nieposłuszni, niewdzięczni, bezbożni, bez serca, nieprzejednani, przewrotni, niepowściągliwi, okrutni, nie miłujący tego, co dobre, zdradzieccy, zuchwali, nadęci, miłujący więcej rozkosze niż Boga, którzy przybierają pozór pobożności, podczas gdy życie ich jest zaprzeczeniem jej mocy. Również tych się wystrzegaj. Z pewnością obraz ten wyglądał bardzo dziwnie i nietypowo w ustach i w umysłach współczesnych ludzi apostołowi Pawłowi i Tymoteuszowi. W tym czasie chrześcijanie raczej nie pozorowali. Większość z nich to byli szczerzy, bogobojni ludzie, którzy z wielką mocą składali świadectwo o Chrystusie i całe cesarstwo wiedziało, kim są chrześcijanie. Tymczasem apostoł w natchnieniu ducha przepowiada bardzo trudne czasy.
Ich trudność polegać miała na tym, że będzie ogromna ilość ludzi, którzy na pozór będą pobożni, a równolegle ich życie będzie temu zaprzeczać. I takiego chrześcijaństwa jakby dziwnego, zepsutego nikt nie zakładał. Jednak, co należy przyznać, takie chrześcijaństwo dzisiaj oglądamy. I wobec tego należałoby się zastanowić, co takiego stało się i właśnie dlaczego nasze chrześcijaństwo wygląda tak, jak wyglądać z jednej strony nie powinno, a z drugiej strony dokładnie tak, jak zapowiedział to Duch Święty. Czasy, o których mówimy, a więc trudne czasy, są trudne, ponieważ ludzie są źli i przy tym udają, stwarzają pozory czegoś dobrego. To wszystko, co właśnie głosi drugi list świętego Pawła do Tymoteusza, mówi o tym, że choć przyjdą takie czasy, choć ludzie masowo, powszechnie będą odchodzić od mocy pobożności, Tymoteusz i inni chrześcijanie jemu podobni mają wytrwać w swojej postawie prawdziwego, czystego, wartościowego, pełnowartościowego chrześcijaństwa. I właśnie dlatego kieruje do nich i do nas te słowa, mówiąc dalej: ludzie źli i oszuści coraz bardziej brnąć będą w zło, błądząc sami i w drugich w błąd wprowadzając. Ale ty trwaj w tym, czego się nauczyłeś i czego pewny jesteś, wiedząc, od kogo się tego nauczyłeś i ponieważ od dzieciństwa znasz Pisma Święte. A więc my, którzy choć obserwujemy ten smutny spektakl, mamy w sercach coś więcej. Pragniemy służyć Bogu. Bądźmy spokojni, trwajmy w tym, co jest pewne, ponieważ znamy Boga, ponieważ znamy Pismo Święte, a ci, którzy przybierają pozór pobożności, oni będą iść w swoim kierunku. Oni nie dojdą do celu. Niech nas to nie przeraża, niech raczej utwierdza nas to, że Biblia i tak przepowiedziała te czasy i przygotowała dla nas drogę na te trudne czasy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.